Ale cudownie pachną, zapach fantastyczny. Tutaj, gdy przyświeci jeszcze słońce, ten zapach jeszcze bardziej się uwalnia i cudownie pachnie Aleja Róż. Ogród Marzeń, witam Państwa serdecznie. Zapraszam na spacer. Chciałabym tutaj pokazać Państwu te róże, one dopiero zaczynają kwitnąć, to jeszcze nie jest taka pełnia kwitnienia, tych pąków u góry widać jest bardzo dużo. I zaczynają też tutaj kwitnąć liliowce. Na razie bardzo takie pojedyncze kwiaty, ale jest ich już z każdym dniem coraz więcej rozkwita. Myślę, że na takie spektakularne, przepiękne kwitnienie będę mogła Państwa tutaj zaprosić. Na razie jest to początek i już oczywiście zapraszam. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć nasz ogród na żywo, jesteśmy czynni codziennie od ósmej do godziny dwudziestej. Pobieramy bilet wstępu trzy złote od osoby. To jest taka bardzo symboliczna kwota. Więc jeśli tylko jesteście w pobliżu Starego Sącza, Nowego Sącza, zapraszam do naszego ogrodu marzeń w miejscowości Myślec. A teraz pokażę to, co kwitnie aktualnie w ogrodzie. Za mną widać różne kolory róż. Ja tutaj mam róże pnące posadzone, ale różnie z tymi różami bywało. One faktycznie zostały zakupione jako róże pnące, ale jednak nie do końca wszystkie chciały tutaj się piąć i pięknie kwitnąć. Dlatego zostały niektóre przeprowadzone i w zamian posadziłam inne róże, tak aby tutaj cały czas było zielono, kolorowo, pachnąco, bo dla mnie róża to też liście. Nie lubię takich róż, gdy na końcach coś kwitnie, a róża jest goła. No ale z różami, jak to królowa, ma swoje wymagania, no i nie zawsze jest z nią łatwo. Wymaga sporo pielęgnacji. I trzeba też wiedzieć, jak ją przycinać, tak aby jak najwięcej było kwiatów i żeby pokazać właśnie urodę tej róży pnącej. Więc zapraszam na spacerek po ogrodzie. Ogród o poranku prezentuje się wyjątkowo pięknie. Kwitną naparstnice, po lewej stronie róże już kwitną wielkokwiatowe, a z tyłu fioletowa szałwia, która w tym roku wyjątkowo sztywno, elegancko wygląda, dobrze się trzyma, nie ulega ani wiatrom, ani też deszczom.
A tutaj szkarłatka. Szkarłatka bardzo piękna. Każdy się nią zachwyca, bo rzeczywiście trzeba przyznać, że bylina jest przepiękna. Zamiera ta część na zimę, natomiast wiosną wyrastają pędy i wiele osób myli ją z krzewem. No ale trzeba pamiętać, że rozsiewa się. Trzeba mieć to na uwadze. Ale idziemy tutaj dalej, przyjrzymy się bliżej wszystkim roślinom. Liliowce na razie bardzo pojedynczymi kwiatami nas zachwycają. Jeszcze, jeszcze tutaj nie widać tej pełni kwitnienia. Proszę zobaczyć, jak ślicznie ta szałwia wygląda. No coś pięknego. Jeszcze nigdy nie była taka piękna. Może dlatego, że we wcześniejszych latach troszeczkę atakowały ją ślimaki. Może też dlatego, że lata były bardzo upalne i suche. Ona świetnie sobie radzi, gdy jest susza, ale chyba jednak taki chłodniejsza ta wiosna, początek lata i lekko deszczowa jednak jej sprzyja. No muszę powiedzieć, że bardzo mnie zachwyciła. Nie mogę się napatrzeć i nacieszyć, jest po prostu prześliczna. Z fioletowych łanów przechodzimy wprost. O, kwitnie tutaj róża Lovely Green. No muszę ją pochwalić, bo nikt mi tutaj tej róży nie chwali. No dlaczego? Dlatego, że kwiaty zielone i nikt na nią uwagi nie chce zwracać. A jest to też bardzo piękna, jest to róża pnąca. I z fioletowych łanów przedzielonych zielonymi różami przechodzimy do białych łanów kwitnącego parzydła. Parzydło jest prześliczne, puszyste, pierzaste i tutaj jest po prostu bardzo dorodne. Hortensja piłkowana, widać, że kwiatów też będzie miała bardzo dużo, bo jest to też bardzo ciekawa odmiana hortensji. Wygląda też bardzo dekoracyjne, te jej kwiaty są piękne. O, i tutaj parzydełko. Jeszcze słoneczko nie przyświeca. Jak przyświeci, to będzie tutaj ruch owadów. Żylistek, żylistek bardzo ładnie kwitnie i jest mocno cięty. Bardzo mocno. Ja już niektóre krzewy staram się tak przycinać, żebym po prostu miała dostęp. Nie jestem już coraz młodsza, tylko coraz starsza, więc wolałabym mieć taki dostęp, żeby po drabinach, z drabin korzystać jak najmniej. No i tutaj ogród japoński, co się tutaj stało w ogrodzie japońskim, azalie, rododendrony, powoli żegnamy się z nimi, zobaczymy się za rok. Ale prześlicznie kwitnie kalmia wąskolistna, kalmia jest bardzo piękna.
Są przeróżne odmiany. My mamy taką o różowych, bardzo ładnych kwiatach i wygląda to dosyć śmiesznie. Taki bukiecik zebranych kwiatów, właściwie nie u góry, ponieważ na wierzchołku jest jeszcze zielony pęd, tylko tak na powiedzmy, no w połowie mniej więcej pędu. I rzeczywiście im starsza roślina, tym piękniej wygląda, ale bardzo lubi ziemię kwaśną. I takie też tutaj środowisko ma. Na schodach tarasowych przed wejściem wciąż są jeszcze uśmiechające się bratki. Szkoda mi ich wyrzucać, to nic, że się wyciągają, ale są ładne, kolorowe. Posadziłam już tak te, które już były brzydkie, no to wymieniłam, posadziłam koleusy, ale i te koleusy dopiero bardzo, bardzo powoli zaczynają się opuszczać. No dlaczego? No dlatego, że te noce u nas no, nie są takie zbyt ciepłe, jak być powinny. A koleusy bardzo są wrażliwe. Tutaj goździk pachnący, szałwia łąkowa przekwitła, jeszcze ma tylko gdzieniegdzie kwiaty. Lawenda, lawenda, którą nie przycinam, bo chciałabym ją sprawdzić, zobaczyć, jak ona tutaj będzie rosła. Widać, jak ma dużo kwiatów. No i przetacznik kłosowy, prześliczny, o niebieskich kwiatach i srebrzystych liściach. Bardzo pięknie to wygląda. Mam jeszcze przetacznik o różowych kwiatach, pink, i też bardzo piękny, ale ma już liście zielone i wygląda to troszeczkę inaczej. Tu z kolei jest rdest pokrewny, to jest rdest taki płożący. I teraz widać, że te kwiaty są jednocześnie takie biało-różowe. Jak rozkwitają, są takie bardziej białe, pąki są takie różowe. Też wygląda bardzo ładnie, jest to dobra roślina zadarniająca. I kwitnie cudownie pachnąca macierzanka. Macierzanka, roślina terenów słonecznych, suchych, bardzo pięknie się rozrasta, tworzy śliczne takie łany. Tylko trzeba pamiętać, że czasem mroźne zimy zdarza się, że przemarza. To trzeba te miejsca, które przemarzły, przyciąć i ona bardzo szybko się zregeneruje. Nie ma z nią absolutnie żadnego kłopotu, a ten zapach jest po prostu fantastyczny, cudowny. No i tak tutaj prezentuje się nasze miejsce skalniakowe. Miejsce z hostami, liliami. To miejsce kiedyś było troszeczkę bardziej słoneczne. Są tutaj lilie, ale one radzą sobie znakomicie. Hosty zresztą też. To, że dzwonki się tutaj wysiały, to bardzo się cieszę, ponieważ je przeprowadzę. Wysiał się też biały goździk brodaty. No nie powinien tutaj być, no ale skąd się jednak wziął? Może przywędrował z ziemią i dlatego tutaj rośnie. I też będę chciała zebrać nasionka i też posadzić go w innym miejscu. No i tak tutaj wygląda na razie miejsce po szafirkach, troszeczkę puste. Tutaj wiśnia piłkowana Kiku Shidare, dwudziestolatka, bardzo piękna. E, tu są same w zasadzie hosty, ale tutaj dereń. Dereń jest przepiękny.
Wciąż jeszcze fantastyczny, prześliczne białe gwiazdeczki na krzewie, no wygląda bardzo ładnie. Ja myślę, że najładniej to on będzie wyglądał, jak będzie rósł soliter. Wtedy będzie miał większe pole do popisu i będzie się świetnie prezentował. Ale może skręcę tutaj w tę alejkę, no i zobaczymy, co tutaj się <clears throat> dzieje. Tutaj też jest miejsce, o, jak widać, puste po szafirkach, ale tutaj są hortensje, otaksa i te hortensje, chociaż widać niektóre pędy tak troszeczkę poprzemarzały, trochę chorują, bo u nas też jednak jest zimno. Nie brakuje im tutaj ani wody, ani e, nawozu. No kwiatów jest dużo. Ja myślę, że gdy zrobi się tak te noce, przede wszystkim zrobią się trochę cieplejsze, no to wszystko się jakoś tak szybciej zregeneruje. No i tutaj coś, szczypiorek, co nam tutaj kwitnie? No tutaj po tej stronie akurat nie kwitnie już na razie nic, ale jak się spojrzy do góry, to kwitnie perukowiec podolski, bardzo ładne seledynowe liście i różowe moherki. Ślicznie to wygląda, zwłaszcza z okien budynku, bo trzeba wszystko tutaj patrzeć do góry. Te kwiaty wiadomo są wyżej i ich tak nie widać, nie rzucają się tak na pierwszy rzut oka. No tutaj jest nasza ta część taka bardziej gospodarcza i lawendy. Jak wyglądają lawendy, które przycięłam równiutko? No lawendy wyglądają w miarę równiutko, ale kwiatów jest po prostu ogrom, czyli myślę, że można lawendy ciąć właśnie równo i też bardzo ładnie się prezentuje, wygląda. Czosnek jeszcze jest na rabatach, ponieważ jest zielony. Gdy będzie zasychał, to wtedy dopiero będzie można go wykopywać. Na razie jeszcze byłoby to trochę za wcześnie. Tu na rabatce, to a właściwie nie rabatka, tylko oczyszczalnia, urosły już trzciny bardzo ładne. Wprawdzie nie, nie ma ich może dużo i, i nie rosną gęsto, ale gdy zaczęłam tutaj odchwaszczać systematycznie co tydzień, pozbywać się chwastów, to zauważyłam, że zaczęły wyrastać znacznie więcej ich rośnie w różnych miejscach. No i zobaczymy, posadziłam kostrzewy, może kostrzewy się tutaj opuszczą. I tutaj jest też taka część właśnie warzywna, tam dalej jest kompostownik, no i mausery. Ten mauser przy kurniku jeszcze nie jest podłączony, ponieważ nad nim musimy trochę pomyśleć. I zrobimy to zimą. Dlaczego? No dlatego, że zaraz tutaj pokażę, o co chodzi. Pod dachem kurnika z tej strony, z drugiej jest identyczna sytuacja. Widać apartamentowiec dla ptaków. Tam są szpaki i sikory.
I musimy tak zrobić rynny, żeby ptaki mogły bezpiecznie wlatywać i żeby koty w rynnach nie siedziały i nie polowały na te ptaki. No, na razie takiego genialnego pomysłu nie mamy, no ale spróbujemy coś, coś wymyśleć, żeby zostały i ptaki, i żeby można było tutaj zrobić rynny i zbierać wody. Bo okazało się, że ta szklarenka, wydawać by się mogło, ta z poliwęglanu, że nie będzie zbierała zbyt dużo wody. I okazało się, że po kilku dniach, chociaż wcale u nas dużo nie padało, nazbierał się prawie cały zbiornik, a więc sporo. Jednak dopiero teraz widać, ile tak naprawdę, gdy się te zbiorniki zainstaluje, i widać, ile tej wody spływa z dachu. Przy ogrodzie warzywnym powoli tutaj już trawa na szczęście zaczęła nam zarastać, no bo gdy tutaj przerabialiśmy, no to wiadomo, że ten teren wyglądał nieco inaczej, zniszczony. Po lewej stronie wysiały mi się maki wschodnie i z jednej strony bardzo się cieszę, ponieważ tutaj to miejsce zajmą, one były puste. To miejsce było puste, więc teraz będzie ładne z makami, tylko wysiewałam też inne różowe, białe, ale widzę, że jak na razie są tylko czerwone, ale to i to, to na pewno nie są maki, to się, to się wysiały osty, to będę musiała usunąć. Właśnie te osty są takie podobne do tych maków, tylko są bardziej kujące, ale teraz ewidentnie widać, że to jest oset, więc tego tutaj absolutnie nie chcę, to się też wysiewa i, i jest to też niemiłe w pielęgnacji. Ostropest plamisty super wygląda, świetnie się prezentuje, no roślina jest po prostu znakomita, przepiękne liście, przepiękne kwiaty. Tutaj przy nim róża pięknie już kwitnie na pomarańczowo, nawet ładnie to wygląda. On ma fioletowe kwiaty, ona pomarańczowe. W donicy jest koleus, też mizerny, ale powolutku widzę, że te koleusy zaczynają już wypuszczać liście, więc myślę, że będą wreszcie już rosły. No cóż, no taka pogoda jest, taki klimat, nie poradzimy. Raz jest upalnie, gorąco, raz jest chłodno. Kwitną już tutaj róże w Alei Różanej. Widzę, że coraz piękniejsza robi się róża Raubritter. To jest róża niemiecka, którą ja bardzo lubię ze względu na pełne kwiaty. Może jedyną taką, może nie wadą, ale szkoda, że nie kwitnie po raz drugi, gdy się ją przytnie, bo wiele tutaj z tych róż, gdy się je przycina, to zakwitają po raz drugi. Te liście należą do liliowców, one tutaj już mają pąki kwiatowe. Ogród warzywny za liliowcami. Ogród warzywny to właściwie są tutaj tylko ziemniaki, bób i fasola jaś. No i tam dalej truskawki. A i tak tutaj te róże cudnie wyglądają.
Na razie dosyć się trzymają, choroba jakby się troszeczkę zatrzymała, czyli ta czarna plamistość. No zobaczymy. Może to też dlatego, że jest chłodno, no nie wiem. No tutaj też są koleusy w tych donicach. Te, które miałam później, zostawiłam w domu i później posadziłam, dosyć dobrze wytrzymały, nic się im nie dzieje. Ale te, które właśnie wcześniej, no to tak jak mówię, no, no musi być jednak no ciepło. Ale jak, jak jestem tutaj blisko, no to chyba powinnam zajrzeć, bo Itea coraz piękniejsza, jej białe makaroniki są prześliczne. To też bardzo ciekawy, bardzo ładny krzew. No i tutaj, tutaj ten ogród, a może z tej strony pójdziemy. Edgeworthia papierodajna znakomicie rośnie, przepięknie rośnie i trzeba coś zrobić, żeby koniecznie jej kwiaty rozkwitły, bo pąków zawsze kwiatowych ma bardzo dużo, tylko jakoś nie chcą się rozkwitnąć, ale widać, że rośnie i w naszym klimacie, można powiedzieć, radzi sobie całkiem nieźle. A stewarcja, muszę tutaj się pokazać tą stewarcję. Dlaczego? O, na dole są e, piórkówki, e, czyli rozplenica japońska i opanowały je mrówki. Musiałam mrówki pogonić, ponieważ zrobiło się bardzo brzydko, nie chciały rosnąć. No niestety mrówki są i pożyteczne, i trochę szkodnikami. No jak wszystko. I stewarcja, te kwiaty już, już, już zaczynają się robić coraz ładniejsze. Jeszcze nie kwitnie, ale będzie cudnie i będą przepiękne, jak to pani określiła jedna z oglądających mój kanał. Będą jajka sadzone, bo tak wyglądają faktycznie jak jajka sadzone. No ale gdy rozkwitną, to ja pokażę i sprawdzimy, czy rzeczywiście pani miała rację. Tutaj też liliowce, no i oczywiście dzwonki, no masa tych dzwonków, tak jak mówię, uwielbiam je. Jeden kwiat w tym roku złotnicy żółtej. Złotnica, gdy przekwita, tworzą się na niej takie zielone korale. I tych korali już ma całkiem dużo. Ale jeszcze chyba wrócę. Dlaczego wrócę? Bo chciałabym pokazać, jak się ma. Tutaj są przepiękne krzewuszki, one już przekwitły i tą też będę musiała przyciąć. O, tak wiele rzeczy człowiek omija. Tu jest przetacznik kłosowy o różowych kwiatach. I chyba ten niebieski jednak jest zdecydowanie bardziej taki dekoracyjny. Róża White Dorothy Perkins jeszcze, jeszcze nie kwitnie. Opanował ją mączniak. Trochę próbowała sobie poradzić sama, trochę ja jej też tutaj Pomagałam, no zobaczymy, co z tego wyniknie. A to jest właśnie krzew, który kupiłam późną jesienią. Jest to helwingia himalajska. Czy helwingia będzie kwitła? Nie wiem. Na razie nic nie widzę, więc pewnie nie. Ale to też bardzo ciekawy krzew i im większy, starszy, tym będzie ładniejszy. No i tutaj, no cóż, koleusy. No widzicie, drodzy Państwo, że dopiero zaczynają wychodzić małe liście. No tam troszeczkę, tam te dwa bardziej przetrwały, tamte mniej, tu są dalie, ale tutaj jest pięknotka. I pięknotka też, też ma kwiaty, dużo kwiatów, pąków kwiatowych i czekamy na kwiaty, bo bardzo chciałabym zobaczyć jej kwiaty na żywo. Jak czerwiec to kwitnący jaśmin. Ja wiem, że on się nazywa jaśminowiec wonny, ale na wsi zawsze mówiło się, że w czerwcu kwitną cudownie i pachną jaśminy, a w maju bzy. I niech tak już zostanie, bo każdy wie, o co chodzi. Przepiękne kwiaty, moc kwiatów. Ale wiecie, co się stało? Zapomniałam sobie go przyciąć u góry. Zawsze go przycinałam, pilnowałam. Już gdy zima była taka późna, to też przycinałam gałęzie i później cały czas pilnowałam, żeby u góry nie wyrastały takie wilki, czy czasem z boku. Z boku raczej rzadziej, ale właśnie wyrastają u góry. On jest prowadzony w formie takiego, hmm, można powiedzieć, drzewka. Można prowadzić na jednym pędzie, my mamy akurat kilka. One są tam pod czapą mocno związane sznurkiem, nawet widać ten sznurek, grubym sznurkiem. I pilnujemy, żeby zawsze były związane, żeby po prostu trzymało się to w kupie. No i przycinam, właściwie do kwitnienia przycinam, tylko oczywiście uważam, że tutaj na tych pędach, gdzie się tworzą pąki kwiatowe, to się już nie przycina. Przycinam tylko wyrastające wilki, dlatego że wtedy to, że tak powiem, psuje mi kompozycję, a chcę, żeby był określony kształt. I ja sobie w tym roku zupełnie o nim zapomniałam. Powinnam była bardziej tak tutaj przyciąć, ale ponieważ wilki były już duże, kwiatów dużo, więc przycięłam tylko tak, żeby były te wilki ścięte i gdy kwiaty przekwitną, to wtedy będę musiała jeszcze bardziej troszeczkę przyciąć. Nad stawem, cóż nad stawem, prześlicznie jeszcze kwitną kosaćce, ale już troszeczkę też będziemy się z nimi żegnać. Nenufary bardzo ładnie tam sobie pływają i kwitną, a ja chcę zajrzeć tutaj, bo mam też drugi krzew, który kupiłam razem z helwingią bardzo późną jesienią. I jest to Azara. Azara radzi sobie, chociaż tutaj ta część widać, że troszeczkę tak jakby przemarzła, ale tutaj wyrasta. Więc nie wiem, może uda mi się go tutaj w ogrodzie zadomowić. Zobaczę, zrobię co w mojej mocy, zrobię co się da. No i tutaj ogród taki leśny, można powiedzieć, Wygląda też bardzo ładnie, kwitną tutaj piwonie, bluszcz nam się też rozrósł. Tutaj mąż, gdy damę posadowił, no to wiadomo, że te rośliny troszeczkę zostały zniszczone, zwłaszcza bluszcz, ale już odradza się i myślę, że będzie już tylko ładniej. Hosty są bardzo ładne, tutaj też jest macierzanka, ale ta macierzanka tutaj kwitnie troszeczkę później. Do słońca kwitnie wcześniej, a w cieniu później. Tułacz pstry, kameleon bardzo piękny i też powinien już niedługo kwitnąć, ale są pąki kwiatowe, są, są bielutkie, bardzo ładne. O, tutaj widać na końcach. Rdestówka oberta, rdestówka bardzo ładnie też kwitnie na biało, ale, ale w tym roku troszeczkę tak jakby słabiej. Widzę, uczepiła się wierzby, no i dobrze, może chciała się przywitać, nie wiem, niech rośnie. Kwitnie trzmielina, też bardzo ładnie. I wspina się po wierzbie. Ja lubię właśnie takie tajemnicze miejsca. I dzwonki, znowu dzwonki, no dzwonki po prostu kocham. Jest ich tutaj całe mnóstwo. Żeleźniak Russella, bardzo piękna roślina, bardzo ciekawa roślina, bardzo ładne kwiaty. No i teraz widać, jak pięknie się prezentuje. Z tej strony też dzwonki. To ile dzwonków, całe mnóstwo dzwonków. Ostrogowiec i lwia paszcza. Tak z tej strony wyglądają dzwonki. No są po prostu prześliczne. Nie mogę się nacieszyć ich kwiatami. A z tej agapanty, agapanty coraz wyższe, coraz ładniejsze i każda donica ma pąk kwiatowy oprócz tej. Ale tutaj widzę, że coś się wzięły w garść. Troszeczkę podlałam nawozem, bo czerwiec, więc było drugie nawożenie roślin. I chyba, chyba będzie troszkę lepiej. Laur wawrzyn, to znamy. Liść laurowy, a nie wiem dlaczego zwany też liściem bobkowym. <laughs> I tam również są agapanty. Po tej stronie są z kolei dzwonki szerokolistne. One będą kwitły na fioletowo, ale troszeczkę później właśnie od tych dzwonków mają o wiele drobniejsze kwiaty. I jednak brzoskwiniolistne są piękniejsze. Jeśli tutaj się pojawią kwiaty, to pokażę dla porównania, jak one wyglądają. Myślę, że udało mi się pokazać Wam, moi kochani, nasz ogród, jak on się teraz prezentuje. Zanim się pożegnam, chciałabym jeszcze pokazać te prześliczne dzwonki brzoskwiniolistne.
Jest tutaj dużo różnych odmian dzwonków. Już szykują się do kwitnienia dzwonki szerokolistne. Też są piękne, jednak nic nie przebije dzwonków brzoskwiniolistnych. Mają bardzo duże kwiaty fioletowe, białe, są po prostu prześliczne. Z łatwością można je wysiać z nasion na rabatach i są roślinami wieloletnimi, czyli przez wiele lat będą ozdabiały te rabaty. Ja zaczynałam od dwóch dzwonków maleńkich, kupiłam białego jednego, fioletowego i te dzwonki posadziłam i właśnie co roku wysiewałam tak, żeby ich było jak najwięcej i tutaj niemal na każdej rabacie, bo są po prostu prześliczne. Mnie się kojarzą z dzieciństwem, ja je bardzo lubię. Czy są ekspansywne? No jeśli się wysieją, to rzeczywiście będzie ich dużo, ale nie można mówić tutaj o jakiejś ekspansji, ponieważ bardzo łatwo jest je zlikwidować, a przede wszystkim gdy przekwitną, przycina się nisko i wtedy ich nie widać do momentu, aż zakwitną jesienią po raz drugi. A więc życzę miłej niedzieli, miłego dnia i do zobaczenia wkrótce.